W te święta. Już tej zimy. W wielu domach na całym świecie wydarzy się coś niezwykłego. Coś, czego jeszcze nigdy nie było. Pod każdą pięknie przystrojoną choinką. Taką z bombkami, lampkami i tym wszystkim innym, co tam jeszcze wieszacie.
Nie będzie żadnego prezentu.
A to wszystko przez ciebie, Wojtusiu.
No dokładnie. To zdecydowanie twoja wina. Bo to właśnie dzięki tobie siedzę teraz w arktycznym więzieniu, otoczony tą zgrają napakowanych misiaczków. I nawet chętnie ci powiem, jak do tego doszło. Dlatego cofnijmy się kilka dni do tyłu.
Był 20 dzień grudnia. Cała Laponia przygotowywała się do świąt, a Mikołaj, jak każdego poranka, jebnął sobie szybką seryjkę na siłowni, zażył jakieś wspomagacze, wygrzał sobie bęben, a następnie wskoczył do tak zimnej wody, że aż mu stopy prawie odmarzły. Na sam koniec wymasowali mu plecki świeżym śniegiem. Był to dla niego całkowicie normalny poranek, taki jak każdy inny.
No tak, bo ja ogólnie to aktywny chłopak jestem. Co roku muszę wchodzić w najwęższe kominy. A do tego zdecydowanie potrzebna jest dobra forma.
<laughs> Nie, no nie, to się kupy nie trzyma. <laughs> Co to za farmazony? <laughs> Może bym w to uwierzył, gdybym nie widział, ile zżerasz tego świństwa.
Zresztą wróćmy do naszej historii. Kiedy już trochę poudawał sportowca, <laughs> wszedł do całkowicie pustego domu. Elfy jak zwykle w niewolniczy sposób musiały pakować prezenty, a renifery z dala od niego w najlepsze sobie kimały, natomiast żona Mikołaja.
No i co się tak cieszysz? Pojechała przecież na coroczną integrację z koleżankami. A ja w spokoju mogę sobie pograć w gry. <laughs> Obejrzę jakiś dobry film i jakoś mi ten czas zleci.
<laughs> Ta, tak mu kurwa ten czas zleciał, <laughs> że już 30 minut później wylądował w kuchni i piekł sobie <laughs> pierniczki. <laughs> Tak się facet nudził, że nawet wziął swoją wielką księgę niegrzecznych bąbelków i zaczął w niej szperać.
O, Kasia z Wadowic, Krzysztof ze Szczecina i nawet Władek z Mrągowa. Sama śmietanka.
Tak sobie podglądał, patrzył, wzdychał, aż tu nagle.
No i tu mamy coś ciekawego. Zobaczmy, zobaczmy. <laughs> To chyba ktoś, kogo znasz. To ta Angelika, co ma czym oddychać. No, fajna, fajna. Dla niej wyjątkowy prezent. Ale to jeszcze nie wszystko. Zobacz, proszę. A tu ten, jak mu tam, Bartuś. Niby grzeczny, ale ja widziałem, co on robił.
Był tylko jeden problem. Jeden, ale za to duży problem.
Wojtusiu! Ktoś tu wyrwał twoją kartę uczynków z mojej księgi.
No i się gościu zagotował. Oj, bardzo. Nie mógł tego tak zostawić. Wskoczył na deskę, która ledwo utrzymała jego ciężar, i zjechał sobie slalomem do ukrytej bazy Mikołaja. Że tak powiem, jebnął tą deską, wsiadł w sanie i zapalił silniki. Trochę kopciło, bo to diesel. A dokąd leciał? Kogo tak bardzo mógłby chcieć odwiedzić? W swojej nawigacji ustawił jeden cel. Leciał do Wrocławia.
Tam chyba mieszkasz, prawda? A że nie mogę zobaczyć twoich uczynków, to lecę sprawdzić, czy zasługujesz na prezent. Pozostało mi około 800 kilometrów. Zrobię szybki postój, żeby rozprostować nogi.
I kiedy noc go dopadła, kiedy też przysnął za kierownicą, wiedział, że trzeba gdzieś wylądować. A że chodząc sobie po dachu trochę mu się zachciało jeść i pić, to wziął się facet, zapakował do komina, zsunął i wylądował.
No, może trochę twardo, ale wylądował. Przez ciebie, Wojtusiu.
Te kominy to chyba nigdy nie przestaną mnie zaskakiwać. Dobra, znajdźmy coś do picia i lecimy dalej.
Szukał w spiżarni, ale tam same pierogi, które mógł sobie tylko przyłożyć do oka, aby zeszła opuchlizna. <laughs> Szukał też w łazience, ale weź się napij wody, kiedy wanna wypełniona karpiami. I nawet w lodówce nie znalazł nic poza jakimiś świątecznymi zakalcami. <laughs> A kiedy był już niemiłosiernie zagotowany, uratowało go to, co było na dnie jednego z samotnie stojących kubeczków. Nie było tego dużo, ale jak to mówią.
No lepszy ryc niż nic. Uuu, słyszeliście to? Co to było?
<laughs> A co ty kibla nigdy nie słyszałeś? <laughs> Byście widzieli, jak się wystraszył <laughs> i wyleciał przez okno.
A walić to wszystko! Te wszystkie wasze ho, ho, ho! Te lampki, te bombki, tą całą świąteczną magię walić!
Wsadził więc tyłek do sań i odleciał. Tak się gościu nagadał o tym waleniu, a nie wiedział, co sam przy okazji walnął.
Baśka, a ty gdzieś widziałaś mój spirytus?
No przecież do kubka sobie wlewałeś, jełopie!
Ale tu nic nie ma.
No i rzeczywiście nie było. A ten, który sobie ten spirytus chlapnął, leciał teraz pod wpływem swoimi saniami. Czy mogło to się dobrze skończyć? No ni chuja. Takie historie nie mogą mieć happy endu. I może to pech, może zbieg okoliczności, ale syreny zawyły.
Tu Międzyśnieżna Brygada do spraw zwalczania przestępczości lotniczej. Proszę o natychmiastowe lądowanie swoimi saniami.
Wiedziałem, kurwa wiedziałem! Te misiaki zawsze muszą być tam, gdzie nie powinny.
Chciał czy nie chciał, musiał wylądować.
Starszy aspirant Marek Niedźwiedź, proszę o zdjęcie rąk z kierownicy, przygotowanie prawa lotu i ważnego ubezpieczenia.
W schowku mam. Ja jebie, ale buchło!
No jebło. A przypomnę, że ta rozpierducha była przez ciebie, Wojtusiu.
O, jakieś rachunki ze stacji za hot dogi. Ale niestety, panie władzo, ja tu żadnych dokumentów nie widzę. Musiałem zostawić w domu. Pan tu spojrzy. Mam tylko list z życzeniami od jakiegoś Wojtusia z Wrocławia, co właśnie całe to zajście jest jego winą. Powiem tylko tyle. Jemu tego prezentu z pewnością nie dostarczę.
A ja panu powiem tylko tyle, że mnie to w ogóle nie interesuje. Pozwoli pan z nami na komendę.
I tak właśnie skończyło się jego rumakowanie. Brak dokumentów, promile we krwi i włamanie do domu. 20 dzień grudnia nie był najlepszym dniem w całej historii Mikołaja. A, i zapomniałbym dodać.
To wszystko, to wszystko, to wszystko przez ciebie.
Halo, halo, jesteś tam jeszcze? A żeby nie było tak nudno, istnieje szansa na to, aby twój prezent do ciebie trafił, Wojtusiu. Wystarczy, że dla Edytki zrobisz najlepszy masaż stóp pod słońcem, a być może wypuszczą Mikusia z więzienia.